Witam Was serdecznie. Chciałam dzisiaj powiedzieć kilka słów do Was. Przede wszystkim zacząć może od tego, czy widzicie na moich stopach buty. Wy te buty macie w momencie, w którym się nowonarodziliście. Otrzymaliście od Boga buty. Nie musicie się zastanawiać, czy one będą wygodne, czy ty, czy ty je zna- w ogóle znajdziesz, bo ty już je masz. W momencie nowonarodzenia to ty realnie idziesz za Bogiem. I w momencie realnej drogi Bożej uczysz się, czyli pakujesz wszelką teorię do swojego plecaka, do swojej walizki. Wa- większość osób już jest na tyle dojrzałe, dojrzałych, że ta walizka już jest spakowana. Wy możecie wziąć tą walizkę i wyjść na światło, czyli do ludzi, żeby głosić Ewangelię, żeby mówić Słowo Boże, bo Bóg nie ma nikogo innego oprócz was do głoszenia Ewangelii. Nikogo. Większość ludzi jest już spakowana. Skończyły się wakacje, skończyło się bawienie, bo są osoby w kościele, które są już zapakowane, w pełni wyposażone, a dalej się bawią. Zweryfikuj, w którym jesteś miejscu. Nie patrz, ile jeszcze masz się nauczyć. Idź w praktykę. Nie żyj teorią, bo teoria jest martwa bez praktyki. Po co ci wiedza, skoro jej nie używasz? Zacznij używać wiedzę, którą już masz. Nie przejmuj się, że zrobisz coś źle. Nie przejmuj się, że ktoś cię napomni, bo dzięki temu wzrośniesz. A dla Boga i tak jesteś usprawiedliwiony. Rzymian osiem jeden, jesteś usprawiedliwiony w oczach Boga. Dlatego weź swoją walizkę, spakuj sobie ją, to co jeszcze potrzebujesz i idź. Nie baw się, bo czas zabawy się skończył. Nawet świat, w którym żyjemy, rośliny, zwierzęta pokazują nam, że nadchodzi nowe. W momencie, zwróć uwagę, że teraz wszędzie latają motyle. Ja zwróciłam uwagę, że dużo osób w ogóle dzisiaj ma na bluzkach motyle. Bo motyl pokazuje nam to, jest to zapowiedź życiowej zmiany. Jest to symbol metamorfozy z poczwarki w pięknego motyla, owada, symbolizuje wkroczenie w nowy, lepszy etap życia. Tylko to od ciebie zależy, czy ty w ogóle chcesz iść. Bo to ty musisz zdecydować, że ty idziesz.
Bo masz te buty. Już jesteś wyposażony. Pamiętaj, że motyl nie widzi swojej piękności, nie widzi, jaki jest piękny, nie widzi tego, jakie ma piękne skrzydła. Motyl nie widzi, ale my, jak na siebie spojrzymy, że jesteśmy dziesięć na dziesięć, to uwierzymy w to, że jesteśmy w ogóle piękni. Spójrz sobie w oczy, spójrz sobie w oczy i zobacz, jakie oczy widzisz. Bo te oczy, które widzisz w odbiciu lustrzanym, są oczami Jezusa, tylko w to uwierz. Idź w praktykę, przestań się bawić, bo lęki jakiekolwiek, to co było w zeszłym tygodniu, one będą przychodzić, tylko to od ciebie zależy, czy ty je przeskoczysz, ty w ogóle powiesz nie, won, bo ja jestem dzieckiem Boga. Jesteś córką Boga, jesteś synem Boga, to idź w praktykę, przestań bawić się tylko teorią. Amen.
<clears throat> Tak. No właśnie, bo chodzi o to, żebyśmy zrozumieli jedną rzecz. To, co Dorota powie, trochę skomentuje jakby. Bóg, jak przychodzisz do Niego, On pierwsze co uzdrawia twoje serce. Żebyś był szczęśliwy. Żebyś się pobawił, wyluzował. Ale jak zbyt długo ten tryb trwa, to cię też zabije. Musisz zrozumieć, że każda przestrzeń musi być mądra. Zbyt długo tylko ten tryb, bo patrz, przychodzisz do Boga zbity i zmęczony. To później On cię wystrzela, że jesteś taki radosny, w ogóle nic mnie nie obchodzi, w ogóle mamy łaskę, alleluja. Po co ci jest to? Po to, żebyś zapierdzielał do roboty. A nie po to, żebyś siedział i się tak cieszył całe życie. Bo czas leci i go tracisz. I wtedy w tej robocie ty dalej sobie robisz sezony takiego <laughs> głupawki, a później znowu sezon zapierdzielania. Głupawka, zapierdzielania. I tak, i to tak to łączysz. A nie, że tylko sobie siedzisz. <laughs> Rozumiecie, o co mi chodzi? Tak jak dobre było, to tak teraz to połączmy w mądrości. Bo macie wielki potencjał. I jeżeli nie będziecie w zaprzęgu, to on się po prostu marnuje. Wy się, wy się cieszycie bez łaska, a Bóg mówi, no patrz, jaki w ogóle zdrowy koń stoi. I się cieszy. Mi kiedyś taki prorok powiedział, pan R, <laughs> o którym mówię i bardzo cieszę się w ogóle, że mi to powiedział, że widzi mnie jakiego takiego konia pociągowego, wiecie, jak są te wielkie konie takie. I ten koń, jeśli nie zostanie w zaprzęg dany, to go ćwiartują, bo z nim nie da się nic zrobić. On jest albo do poćwiartowania, albo do zaprzęgu. On nie może zostać i <laughs> Super, że macie już coraz lepsze humory. Alleluja, chwalmy Pana. Zapierdzielać do roboty. <laughs> Fajnie i teraz zróbcie to jeszcze w mądrości. Pamiętajcie, że rozwijanie swojego powołania w Chrystusie musi współgrać ze wspólnotą. Słuchajcie, to jest bardzo ważne to, co teraz powiem, szczególnie dla tych, co są dłużej, bo jak jesteś nowy, to, to mnie nie słuchaj teraz. <laughs> To musi razem iść w parze. Czyli musisz zobaczyć, co lokalna wspólnota, jakie ma zadania i twoje powołanie, i jedno drugiego nie może wykluczać. Nie możesz powiedzieć teraz, no ale ja się rozwijam tak w swoim własnym powołaniu, że nie mam czasu już poszerzyć działalności w Kościele. No to masz błędne rozumowanie tego, co ja nauczam. To musi iść razem w zaprzęgu. Czyli jak są ewangelizacje, jakieś grupy, wybierz sobie jakąś grupę jedną. Wybierz sobie chociaż jedną ewangelizację. Weź sobie tu idź na jakąś ulicę, weź tutaj przyjdź na jakieś uwielbienie, a reszta czasu weź tam coś ogarnij, a tutaj rozwijaj swoje powołanie. Ale nie to tak jak jeden biznesmen zrobił. Było prorokowanie nad nim, tak? Będziesz miał wielki biznes. I on w to wszedł. I później opuścił grupkę domową, później opuścił ewangelizację, później już opuszczał niedzielę, a później mu się to, co mu Bóg dał, mu się to rozpieprzyło. Dlaczego? Bo nie zrobił tego mądrze. To musi iść dwufalowo. Po to jest lokalna wspólnota, nie żeby przyjść w niedzielę, a później od poniedziałku do soboty rozwijać swoje indywidualne powołanie. To, to taka wspólnota to żadna wspólnota. Oni się codziennie spotykali na łamaniu chleba. Codziennie, podkreślam. Wiadomo, że mamy inne czasy, tryby, online, nie online, nie, nie jesteśmy Żydami, ja to rozumiem. Ale dalej niech to idzie. Nie tylko w Kościele kosztem całego twojego życia i nie tylko całe życie w Chrystusie, bo przecież mam się cieszyć i mam być rozwinięty w Chrystusie kosztem w ogóle spotkań, w ogóle ruchów Kościoła. To musi iść razem. W mądrości. I to już musisz wyczuć, gdzie jesteś. I pamiętaj, po to ci ta siła radości jest dana, żebyś dużo zapierdzielał. Rozumiesz, o co chodzi, czy nie? A nie tylko po to, żebyś się cieszył. Cieszenie się dla cieszenia to jest słabe. Ho, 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 ho. Toady, nie? Był taki ktoś chyba, nie? Toady. Cieszenie się dla cieszenia jest słabe. To jest fajne na początku, ale im dłużej to trwa, będziesz skiśnięty jak ogór. Zobaczysz, że dojrzałeś, ogórek już, wiesz, zakwasił się, jest taki fajny, ale jak leży tam pięćdziesiąt lat, to się skis. Taki fajny ogór i właśnie to jest wszystko w odpowiednim sezonie.